Marcina w Zemne na Słowacji. Tu jest plebania, w której gospodarzem jest ksiądz Emanuel, o, jeden z pielgrzymów Bożego Miłosierdzia. Jesteśmy tu razem, y, przyjmowani przez gościnnych y, Węgrów,
Mimo, że to jeszcze Słowacja, ale już Węgrzy.
ale już Węgrzy. To jest nasz wózek, który tutaj pokonał do tej, mo- do tej pory 608 km Zemne, tutaj. I czeka nas jeszcze ile? Około
No, półtora.
Tysiąc, ponad 1400.
1400.
tak, ale humory, humory dopisują, y, siły jeszcze są, zwłaszcza po dobrym węgierskim jedzeniu. Y, Dla księdza biskupa od nas wszystkich pozdrowienia serdeczne, jeszcze podziękowania za pomoc, wsparcie duchowe i materialne.
I prosimy o modlitwę. E, Chcielibyśmy prosić o modlitwę, aby, aby nasze kroki były e, pewniejsze, e, aby nasze serca tworzyły jedność, e, aby
Albo, albo.
nasza modlitwa była owocna.
Amen.
I dziękuję bardzo księdzu arcybiskupowi, dzięku, dziękuję za, za to wsparcie, za modlitwę i obiecujemy e, modlitwę e, bracia po całej drodze i ja tutaj na Słowacji, na parafii.
Wszystko, co będzie.
Niech Bóg błogosławi księdza arcybiskupa.
Amen. Tak, y, w drodze jest błogosławieństwo, Pan Bóg błogosławi, drzwi się wszelkie otwierają, e, niczego nam nie brakuje i aby Pan Bóg dalej błogosławił, byśmy wszystko czynili na tylko i wyłącznie Jego chwałę. E, Amen.
Kościół jest cudowny. Cały czas spotykam się z Kościołem Bożym przez całą naszą drogę. Przez to przytyłem niestety, zamiast chudnąć.
Ale to jest masa potrzebna do ciągnięcia.
Księże arcybiskupie, ja bardzo krótko, Bóg jest miłością.
Amen. Pozdrawiamy księdza biskupa i wszystkich, którzy z księdzem tam posługują y, w archidiecezji. Jesteśmy kościołem, jesteśmy z tego dumni. Chwała Panu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
Jak była na początku, teraz i zawsze i na
Amen.
Alleluja.